No to zaczynamy z trudną miniaturą, czyli temperatura i ciepło. Czymże jest temperatura? No więc żeby mówić o temperaturze, to można sobie wyobrazić jakiś taki obiekt zamknięty, o taki. No i w nim sobie latają cząsteczki. Latają, latają, latają. No i według waszych karty wzorów okazuje się, że energia średnia tych cząsteczek, a jaka jest energia średnia? No jedyna jaka jest, to energia kinetyczna, czyli m przez 2, zakładamy, że one wszystkie mają masę m razy średni kwadrat prędkości, czyli średnia energia kinetyczna. I ona akurat jest równa przez 3 drugie stała Boltzmanna, czyli stała przyrody. Nie będziemy się tym bardzo przejmować. Razy temperatura właśnie, czyli im wyższa temperatura, tym te takie elementy w środku naczynia, powiedzmy jakiegoś gazu, szybciej latają. No więc weźmy sobie dwa obiekty, na przykład taki, o, i w nim latają szybko te obiekty i nazwiemy to T ciepły, czyli TH. I weźmy drugi taki obiekt, o Jezu, nie ten kolor, kolorowe to było, obiekt, w którym te cząsteczki, na przykład gazu, latają wolno, czyli powiemy sobie, że w tym drugim obiekcie panuje temperatura TC. No i tak, co się oczywiście stanie, jak połączymy je jakimś takim tunelem? Jak się każdy mniej więcej spodziewa, ponieważ tutaj jest miliony milionów tych cząsteczek, to część z nich wpadnie do tunelu, tych szybkich, no i odpowiednio tu wpadnie, zrobi ambalans, poprzekazuje energię innym i dzięki temu po jakimś czasie te, średnio rzecz biorąc, tutaj będą szybsze. Znaczy innymi słowy, szybsze niż były. No i odwrotnie, tylko kilka tych powolnych wpadnie, a co więcej, ten czerwony zacznie tracić te najszybsze, które uciekną do niebieskiego naczynia i po jakimś czasie, jak poczekamy, no to się okaże, że, no może tu zrobię taki tunel już defaultowo, tak, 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 tak. Tutaj średnio rzecz biorąc przyspieszyły, a tu średnio rzecz biorąc zwolniły, także aktualnie w całym takim podwójnym naczyniu panuje temperatura T i ona gdzieś jest pomiędzy, czyli ona jest na pewno mniejsza od TH i jest na pewno większa od TC, czyli tutaj temperatura wzrosła, a tu temperatura, czyli tutaj ta wzrosła, a ta zmalała. I coś takiego nazywamy przewodnictwem cieplnym. Przewodnictwo cieplne i powiedzielibyśmy, że w związku z tym w takim wypadku ciepło zostało przekazane od czerwonego do niebieskiego naczynia. No i trochę od razu widzimy, czymże jest temperatura, więc temperatura nam tylko mówi, co się stanie, jak połączymy dwa przedmioty. Na przykład, gdyby ktoś nam zagwarantował, że jest naczynie, w którym te elementy tak latają, że temperatura jest równa, no powiedzmy 300 kelwinów, czyli mniej więcej temperatura pokojowa, no to teraz można zadać pytanie i powiedzmy jest drugi jakiś obiekt, w którym mamy temperaturę nieznaną, to jeżeli je połączymy i się okaże, że temperatura w obu się nie zmieniła, to znaczy, że aha, tu też musiała być 300 kelwinów. Jeżeli się okaże, że temperatura idzie w tą stronę, to wiemy na pewno, że tu jest więcej niż 300 kelwinów, że, przepraszam, że tu jest mniej niż 300 kelwinów. A jeżeli pójdzie w tę stronę, to wiemy, że tu jest więcej niż 300 kelwinów i już. Tak działają termometry. One tylko sprawdzają, czy elementy w tym obiekcie są tak samo szybkie jak w innym obiekcie, w którym tę średnią prędkość znamy. Ale to nie jest jedyna metoda, żeby przekazać ciepło, czyli zmienić temperaturę obiektu. Inną metodą transportu ciepła, chociaż ona jest trochę dziwna, bo to jest tylko transport ciepła wewnątrz gazu, czyli można sobie wyobrazić, że jest zamknięty gaz, cząsteczki latają w losowe strony. No i oczywiście jest tak, że tylko te najszybsze, które ja narysuję na czerwono, mają szansę, żeby dolecieć do sufitu. Dlaczego? Bo zwykle spycha je w dół przyspieszenie grawitacyjne G. Uwaga, to co tutaj opisuję, czyli konwekcja, nie działa w kosmosie, czyli tam, gdzie nie ma przyspieszenia grawitacyjnego. Więc tylko te najszybsze są w stanie dolecieć, bo inaczej zatrzymałoby je pole grawitacyjne. No ale jak już dolecą do tej górnej części naczynia, no to się muszą gdzieś odbić, odbijają się w bok, albo odbijają się w siebie, znowu to dochodzą do ścianki i koniec końców przez te takie wielokrotne zderzenia zwalniają, a jak już są wolne, to spycha je grawitacja i spadają w dół. I robią coś takiego, coś takiego, coś takiego i widzimy taki ruch powietrza. Ciepłe powietrze unosi się do góry, to obserwujemy na przykład nad świeczką, a gdzieś przy brzegu ono powraca do dołu, tak żebyśmy się nie udusili stojąc na ziemi. I to nazywamy konwekcją, ona tylko działa wtedy, jak jest grawitacja. No jest trzecia metoda przenoszenia ciepła, to jest promieniowanie elektromagnetyczne, innymi słowy ciepło też jest w świetle i całe szczęście, bo dzięki temu słońce, jak sobie świeci w nas, bum, bum, no to na szczęście ogrzewa naszą planetę. I to jest jakieś ciepło, które do nas dochodzi. No to więc nasza planeta konsumuje to ciepło i można by powiedzieć, że powinna się grzać, no bo tak jak sobie pokazywaliśmy, jak ciepło jest przekazywane, to się grzeje. No ale na szczęście jest takie prawo, że ono też, że jeżeli obiekt jest w danej temperaturze, o tym zaraz powiem, po pierwsze jest w jakiejś temperaturze, to znaczy, że ciepło, które do niego dochodzi, musi być równe ciepłu, które z niego wychodzi, tak żeby można, tak żeby się ani nie grzało, ani nie oziębiało. I wtedy dopiero możemy powiedzieć, a tu jest jakaś temperatura. Gdyby Qin było większe, gdyby Qin było większe od Qout, czyli to, które wchodzi, było większe od tego, które wychodzi, to byśmy podgrzewali, aż wreszcie byśmy osiągnęli taki stan, w którym wejście jest równe wyjściu. A to dlatego, że Qout jest jakoś tam proporcjonalne do temperatury do potęgi czwartej, czyli im wyższa temperatura, tym więcej rzeczy wylatuje ciepła, tak na przykład działają termometry niektóre. <clears throat> No i to coś nazywamy promieniowaniem.
Więc na koniec tej zabawy promieniowanie podgrzejmy zupę. O co chodzi z podgrzewaniem zupy? Więc sobie wyobrażamy, że mamy lodówkę. W naszej lodówce jest 5 stopni Celsjusza, czyli jakieś, dodajemy 273 w głowie, czyli to jest jakieś 278 kelwinów. Czyli mamy zupę, jedna zupa to jest 1 kg zupy, na przykład ogórkowej, a drugie to jest 5 kg na przykład grzybowej. No i chcielibyśmy podgrzać, czyli najlepiej do 100 stopni Celsjusza. Co trzeba zrobić? Trzeba dostarczyć ciepła. No i jest taki wzór, ile ciepła trzeba wystarczyć. No tak naprawdę jest taki wzór, który mówi, że ciepło, które musimy dostarczyć, jest równa cena, i to jest cena, na razie nazwę cena, razy zmiana temperatury. Innymi słowy, jeżeli w tym przypadku chcemy podgrzać o ile? No chcielibyśmy wyjąć taką zupę i podgrzać aż do 100 stopni Celsjusza. Czyli moim zdaniem zmiana temperatury, którą chcemy dać, to jest 100 stopni Celsjusza minus 5 stopni Celsjusza, czyli jakieś 95 stopni Celsjusza bajka. Dobra, fajnie. No to tak, to tyle chcemy podgrzać. Zastanawiamy się, ile ciepła dać, to zaraz do tego dojdziemy. A jaka jest cena? No spodziewamy się, że raczej więcej ciepła trzeba będzie włożyć, czyli takie, jak jest ten 1 kg, to tego ciepła można dać tylko trochę. A jeżeli będzie te 5 kg zupy grzybowej, to tego ciepła trzeba włożyć dużo, dużo więcej. Raczej 5 razy nawet, 5 razy więcej. No więc tak, po pierwsze, skąd brać to ciepło? No brać oczywiście z naszego palnika, chociażby, nie wiem, piec, czy gdziekolwiek indziej się kładzie naszą zupę. No i okazuje się, że ciepło dostarczone przez palnik można wyrazić jako moc palnika razy czas. To jest definicja mocy. Moc to jest energia przez czas, jak pomnożę przez czas, to to jest ciepło dostarczone z palnika. Zwykle na przykład czajniki mają 300 watów, a moja kuchenka moja tam powiedzmy kuchenki też mają 300 watów, a na przykład indukcja ma 1000 watów, a to pochodzi pewnie z jakoś z obwodów elektrycznych, czyli napięcie razy prąd płynący. Ale my nie o tym. My tylko mówimy, że jakoś da się to ciepło pobierać, czy jakoś ta kuchenka elektryczna traci ciepło, tak żeby zupa zyskiwała. No ale, czy jedyne co trzeba wiedzieć, to tą cenę. No i cena to jest tak zwane ciepło, to jest tak zwane ciepło właściwe konkretnie. No i okazuje się, że oczywiście cena, którą musimy zapłacić, jest proporcjonalna do masy. No wiadomo, że jak 1 kg zupy, to raczej to mniej ciepła będziemy musieli użyć niż jak 5 kg zupy. Razy, no to zależy od materiału, czyli na przykład dla wody CW, czyli ciepło właściwe CW, to było 4200, no to się liczy w czym? W dżulach na Kelvin, tak żeby się skróciło. Więc koniec końców dostajemy taki wzór, że jeżeli mamy o jakąś tam moc tego naszego palnika, to musimy tyle sekund grzać, żeby dostarczyć ciepło równe masie rzeczy, które chcemy podgrzać, razy no, zmiana temperatury.
No to jeszcze może później, czyli razy ciepło właściwe, razy zmiana temperatury, czyli w naszych typowych warunkach, gdzie to by było, gdzie Q to jest, czy to by było 300 W razy no, x sekund razy 1 kg zupy grzybowej, ona z grubsza to jest woda, czyli to jest 4200 joulów na Kelvin i podgrzać o 95 stopni Celsjusza albo Kelwinów, no to można sobie spokojnie to policzyć i powinno wyjść to, co powinno wyjść, czyli to w sekundach, ale już tego liczył nie będę. Ale to chyba wystarczy, jeśli chodzi o przekazywanie ciepła. Dzięki.